Dziad, jedziesz malina!
No.
Firmowy wóz, firmowe paliwo. Z dedykacją dla Karoliny.
Nie, na koniec tylko mogę z łopaty bić.
Dziad, dawaj.
Kurwa.
Patrz,
Jak ja mam strzelać? Ja to artylerii jeba.
Nie, bo to jest
Weź mi, dziad, tutaj wagon z tej strony.
Wagon?
No, bo ja kurwa muszę mieć jakieś podwyższenie, bo nie mogę normalnie strzelać z artylerii takiej.
Zróbcie tutaj z tyłu jeszcze okop.
Yy.
Popatrz.
Coś takiego?
No zobacz, ja muszę skoczyć na wóz, kurwa.
Co to na
O.
A, teraz nie wyjdziesz.
Ależ, no dobra, no. Tego.
Dobra,
Oni do nas podchodzą. O kurwa, nie! Weź ten wóz stąd.
Podepnijcie mnie.
Dobrze, idziemy.
Podepnij go!
Trochę zbuduję.
Kurwa, weź się, idźcie z tym, bo ja nie mogę się, nie, mo nie mogę się skupić, ja nie wiem, gdzie, gdzie oni są teraz, no. Widziałem, że podchodzą, już ich nie widzę, no.
Na prawo są, panie kierownik.
Ale to są nasi.
Aha! Nie strzelajcie na prawo!
A to chuj. To jest kawaleria nasza, tam są lisowczyki.
Eee, odbywa, proste, że tak.
Tak jest.
Robimy okopy, to jest pierwsza wojna światowa. Iron Europe.
Jeszcze niespokojne potargały sam,
O.
a tej wojnie
Są na armacie.
Tam w wiosce, co nie? Nie?
parę ładnych lat.
Tutaj. Do pana Andrzeja, który trzyma szabelkę do góry.
Tak jest.
Nożownik dołącz tam z tyłu.
Ja idę z boku gdzieś, bo ja nie mam.
Dołącz, dołącz tam z tyłu. Do swoich, nie stójcie za mną. No, przede mną.
Mogę stać za panem Sarmackim. Jestem jego osobistym bodyguardem.
A kto to jest I hope?
Robię, robię za zwrotnego.
No ja, Aleksander.
I Aleksander naprzód idź.
Panie Andrzeju, czy mogę stać za panem Sarmackim? Bo muszę ochronić razem z nim flagi.
Dobra, ruszamy. Wyjdziecie za mną w linii, kurwa, a oni to pod boku, bo Wojciech i Chorąży to kto inny jest.
Po prostu wolniejszy.
Odpłacimy moskiewskim, moskiewskim ptakom za zajęcie naszych ziem.
Przecież ja też jestem wolny.
Czyli Wojciech zrobił sześć kili, dobra.
Jaki nie załapał do nas.
Dobra, niech sobie będzie.
Ale kawalera K W S N na
Więcej to lepiej.
Ich
celu.
No dobra, ale chodzi o to, że dyscyplina, co nie, i teamwork. Działamy, działamy jako zdyscyplinowany klan, a nie jako zwierzęta typowe, jak niektórzy.
Tak jest. Wszyscy za Andrzejem.
Dlatego, dlatego większość z nas wygrywa pod naszym dowodzeniem.
Najlepsi byli
Bo jak bo i wiecie, wiecie, że przegracie, to jest nie wasza wina, tylko, tylko, tylko wasza, waszego dowódcę przegracie.
Za króla!
Dobra, panowie, dawajcie za mną, dawajcie za mną. Cel, cel na prawo, cel na prawo, cel na prawo, nie strzelajcie.
Tak jest.
Ognia. Jebać, kurwa, na swoich.
Świetnie, Nircho.
Jak to nie możecie przeładowywać?
Przeładowywać, nikt nie przeładowywać.
Ej, ja mogę iść, pa, a panie Andrzeju, jeden został na dachu, mogę do niego iść? O, zeszedł, mogę?
Jest.
No tutaj, we wiosce. A nie, zaczekajcie, nie bić, dueluj się, nie, nie bić, nie bić. Nirchot, nie, to jest duel, stój.
Bij go. Dobrze.
O, ja bym go zostawił, ale dobra.
Mam
Do...
Ja trzeba przeładować.
Z armaty ładuj.
Ci, co z muszkieterów nie strzelają.
Są tam na...
Nasi.
Dobra, napisałem do niego. Czy to... Co to?
O, lisowczycy przy, tutaj przyjechali.
Lisy,
Do nas na imprezę.
Wojciech, już masz artylerię wolną. Masz artylerię, weź tu mi nic nie rusz.
Jak to leci?
Tylko, że widzisz, timing jest niezły.
dwieście.
Ładuj amunicję.
Jak oni to strzelają?
Zejdź z armaty, bo nie mogę naładować.
Serio? Sorry.
Tak, jak stoisz, to nie można naładować.
Ale ja inaczej nie mogę wejść, co nie?
Dobra, nabita.
Jak wygląda nasza przewaga? Chujowo.
Linia z prawej strony.
O, ja nie wytrzymam.
O! Jadą, jadą, kawaleria jedzie!
Lewa flanka, pan...
Kawaleria.
Oni mi zajmują tą armatę.
Tak jest. Wszyscy się zorganizować.
Ale są wszyscy się
Nie jestem w stanie nic zrobić, jak oni mi armatę przejmują. Celują na maksa w górę i się...
Nie strzelajcie, jak będą bliżej, nie, jak będą bliżej z tych muszkietów, to strzelcie.
No naprawdę, gdzie oni są?
Ale najgorsze jest serią, że ona jest za wysoka, kurwa, i trzeba jakoś tak dziwnie wybiwać.
Nie, wystarczy to wyczuć.
Byłem.
O, będzie ciekawy strzał.
Nabita.
O, idą na środek.
Celuj, celuj dalej, celuj dalej, celuj dalej.
No, będą nas od... Manewrują na prawo, panie kierowniku.
Ale na prawo są okopy, jak
To właśnie zajebiście.
To na dachu.
Co? Co?
Na dachu tam są.
Poczekaj, bo ja jestem wycelowany bardziej w kawalerię.
Byłem, jakiś strzał spadł.
Chyba jest porówno żywych.
A rzeczywiście, trzydziestu trzech żywych.
No.
Dobrze.
Się robi ciekawie.
Za wysoko, kurwa! Nie idzie mi to dzisiaj.
Sorry.
Patrzcie, jakiś lone Tatar
W ogóle kto kurde kupił sabotowania artylerii?
Nie wiem.
Mamy tu impostora?
Nożownik go skosił.
Brawo, Niego.
Kawaleria i piechota z przodu u armat.
Za daleko.
Za daleko?
Strzelcy, wszyscy się uszykować przy, przed armaty.
Ale nie tak
No, to gdyby nie tak walni.
To nie stawajcie dosłownie przed armatami, bo wam głowę odwali.
No, jak dupnie jedno raz.
Idą na lewo. Po lewej jest ich sporo.
Riet,
Włączaj sity.
Co to? Co to jest za utwór?
Są
Potop chyba. Czy no, soundtrack.
Dawaj, ładuj to!
Ale kto go opuścił?
Ja.
Ale ciekawe.
Dobra, wszyscy strzelcy na środku tutaj. Zorganizowani zostaliśmy.
Co mówisz?
Limit artylerii. Nie jestem w stanie trafić.
A nie, gdzie jest nasza flaga?
No chorągwie, no mówię, zabrali nam. Albo, albo ci...
A.
To, lisy?
Lisy albo H.
No.
A to im,
Co strzela?
Kaza.
Zabrało?
im się bardziej...
A?
Są tu w okopie.
Przed nami, nie?
Serio już?
Nie, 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 nie. Nichrot, wypierniczaj mi stąd.
Dobra.
Są, ustawili się teraz, wystarczy trafić.
Wiem, wiem, już strzelam ich, ale to ustałem, że nie trafię z moim stoję od boku, przede mną, nie za mną, przede mną w kolumnie. Przede mną kolumnę róbcie. Dziad, ty też idziesz.
Dobra. za zwrotnego będę robił.
Tak jest.
Już wszyscy są, ruszamy. Za mną, w linii, jak na N W.
Linia na lewo, dowódco.
Jeszcze nie.
Lewo, wroga linia.
Nie, trzymać się za mną, trzymać się za mną.
Jest!
Dobra, stop, do linii, za moje lewo, cel, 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 trzymajcie, trzymajcie.
To nie
Ognia. Przeładowywać nie idziemy, dobra, nie przeładowujcie, zapomniałem, to jest Archarge, to jest Archarge.
Brać maczety i naprzód! Ura!
Przetnicy z Krakowa naprzód!
Naprzód!
Chciałem aż takiego chuja zrobić.
Andrzej, jak się tak ładnie popatrzeć, nie może.
Z, z, z altem czy jak?
Ja poczekaj, bo ja nie jestem pewien.
Dobra, chyba.
Nie, nie.
Nie.
Jedzie, nie spadły skrzynie? Nie, jedziecie?
Jak tą skrzynię się zostawia, jak ktoś mi powie.
A, strzelają.
Ja ci zaraz powiem. No dobra, spokojnie, kurwa, się nic jeszcze nie dzieje.
Niestety radar.
Jeszcze
A nie możesz powiedzieć.
Skrzynie są, jak to skrzynie są, nie?
Oszczędzilibyśmy. Dobra, będę
No, tu jeszcze dwa, dwie armaty są.
Gdzie są? A, dobra.
Idą, idą, pani kierownik.
Dobra, tu, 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 tam gdzie wy jesteście, weźcie, odwróćcie te armaty na front już.
Prosto.
Front, front, no w lewo, w lewo skręć, w lewo skręć. A gdzie jest kurwa dziad?
Wy w którym
Oni w nas walą.
No, na szczęście ktoś mi powiedział, jak
Na lewo.
Jeszcze w lewo, jeszcze w lewo.
odłożyć amunicję. Dziękuję bardzo.
Jeszcze w lewo. Dobra, brrr, już, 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 już.
Naprawdę ciężko powiedzieć, jak to amunicję się tam wkłada.
No po, no po prostu G klikasz.
Andrzej.
Nacisnąłem G i proch armaty.
No to ją spakuj jeszcze.
Oni są po lewej.
No to ją spakowałem i teraz ją niosę normalnie w ręku.
Kurwa mać. Dlaczego
Dostałem od jakiegoś typa.
Ty, bo oni są... Lornetka. Za nami jest... Nie, dobra panowie, bo to nie ma...
Dobra, kawaleria w nas
Wycofujemy się, chodźcie, wycofujemy się.
A można było Na spawnie.
Strasznie zjebaliśmy, wycofujemy się.
O kurwa, idą, idą!
Zjeżdżają.
Kawaleria, brońcie się przed kawalerią. Macie piki.
jest.
Weźcie, bo ja...
Trzymajcie się razem, bo strasznie za wolno nam to poszło.
No bo...
Niektórzy odpierdalają tutaj za mocno. Briet, nie miałeś brać inżyniera. Zmień, zmień tą klasę.
O, przepraszam, Wojciech.
Mówiłem-
Jednego zabiłem.
Dobra, biorę rwacza.
Trzymajcie się pikimenów.
Nie wypaliło, no.
Dobra.
Broń jeszcze nie
I wycofujemy się, wycofujemy się do obozu, do obozu.
Do obozu, do obozu.
Do obozu się wycofujemy.
Resztki nas jeszcze.
Tak.
Żyję.
Jakie lagi.
Major, uważaj!
Aha.
Dziękuję.
Słuchajcie, bo piechota idzie.
Biegnijcie, kurwa! Wąt stamtąd!
Idziemy, idziemy.
Wąt przez duży W!
O kurwa.
Nie wchodzi mnie.
Spierdal na rozruszniku, panowie!
Dobra, przeżyliśmy jakoś w tym obozie. Ja mam jeden H P.
No,
Ledwo, ale się udało.
Dobra,
Następnie został.
raz.
Są już.
Mi zabili kolega.
Nie. Zabij go!
Bronić Andrzeja!
Za Andrzeja, panowie!
Czy Andrzeja zabili?
Na te mędy!
No nie, chyba wy...
Ich! Mordować ich tak, aby czuli, że umierają.
A bo oni tu są.
Przynajmniej.
Machajcie, na, machajcie sobie na prawo, lewo.
Coś tam jest masa piechoty, nie?
O kurwa, ale umieram. Mm, tak mnie broń...
Kurwa.
Ach, tak zostałem broniony.
Biegnę znowu z halabardą na piechotę.
Kto tam został? Wojciech został z tyłu. Dawaj, dawaj.
Mianuję cię teraz.
Ten.
Noś ją do mnie, synu, będę cię osłaniał.
Celować.
Krzyknij te ognia najpierw.
Wartę czy tych gości?
Tylko artę dawaj może.
Nuś, nuś, ja ci będę osłaniał.
Właśnie.
Z tymi drzewami?
Ej, no są, są, idą, idą i nie, a nie, to jest Ej, no i chyba
Tam jest ta.
Na lewo jest piechota, na lewo jest masa piechoty, jak co.
idą. No, a ja czyli co robimy?
Prawie.
No co, ustawcie się na lewą stronę i
No czekamy, czekamy właśnie.
Bo on cię nie przeżył, gwarantuję ci.
Nie dajcie się wystrzelać, nie dajcie się wystrzelać.
Tak jest.
Dobra, dawaj ten jeden stopień do góry.
Idą, idą, idą!
Do góry tylko na lewą stronę.
Atakować, czy co robimy? Bo idą na nas.
Nie, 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 czekajcie, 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 czekajcie. Wojciech, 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 Wojciech.
Czekaj, czekaj.
Pal.
Ale plecy.
Dobra, teraz wychodźcie, wychodźcie w nich, wchodzimy, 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 wchodzimy.
Na nich, za mną!
Andrzej nawet wypalił.
Boga wierzy.
Ale Wojciech, mamy plecy, to nie ma... Dawaj, kurwa tego, broń naszych.
Można go wypalić i dopiero potem do ataku.
Było czas czy nie? Chyba nie.
Nie, nie było, ale po prostu już nas rozwalili
Nie, nie ma. Naparzajcie, naparzajcie się z tym, co tam jest.
Ja umarłem.
Plecy, bo husarz na lewo, na lewo.
Myślę, że
No, będzie.
No i dobrze, bo to mapa jest chujowe, jak nie wiem co jeszcze. Ale nie mieliśmy strzelców, którzy mieli naładowane karabiny, a aku- a akurat oni nam wybiegli wszyscy z karabinami naładowanymi.
Dobra, ostrzeliwujemy, ostrzeliwujemy. Pozwólcie nastrzelać.
Pancer.
No nie, nie broń wypaliła.
To jest ten, y, wóz transportowy.
Oj, oj.
Brawo, Janusz!
Ja za to teraz
Brawo. Oła.
O kurde, kosimy ich, panowie. Janusz znów kogoś zabił.
I zdechł. Ale warto było.
O nie!
Dostajesz order za
No, order. Chyba pijaka.
Dziad i Janusz zginęli dzielnie, walcząc z Pappenheimerami.
Kierowca wam się
Pancer.
Dzisiaj ciągle z zero brakuje.
Powrócimy wierni.
Co jest? Nasi są na ich Armat.
No takie rzeczy to tylko w Deluge'u.
Tak właśnie to wygląda w Deluge'u.
No.
Kryją się, kapikulu.
Nie to.
O, ogląda ciebie. Pierdol.
Idą, jakby co, idą od strony lasu, bo tam jest czas na ktoś, na, na kimś z naszych na tym.
Jakiś ładownic.
Gdzie są cała piechota? Czemu tu są trzech ludzi na armatach?
A ja po prostu mam bekę z tego, że ktoś tam z naszych sojuszników tam jest, na ich spawnie. O.
O, ładownica na życzenie.
Ale ładnie, nie, po prostu ten podzik to było po prostu mistrzostwo, to był najlepszy pomysł.
Dziękuję,
Ten tabor.
O, Horacy jest.
Czuję się zaszczycony.
Kopu. Chodźcie.
Kto to powiedział?
Jest.
No to Briet.
E, Andrzej.
K W S N a naszym
Co ja, Wojciech?
Bateria pasuje do twojego wyglądu.
Byłem, moja gęba jest bardzo przystojna, od kiedy zmieniłem ją.
Myślałem, że w Deluge żadna twarz do żadnego uniformu nie pasuje.
Słuchaj, po... ci stworzę bardzo piękną gębę.
Każdego,
Ka każdego rodzaju. I szeroką, wąską, długą, krótką.
Ja na szerokie mam bardzo fajną.
grubą, chudą, Czysto idealnego to wszystko ci stworzę.
Za minutę olczasz.
Zabiłem cecha mata. Zajebiście się z tym czuję.
A gdzie jesteś to w ogóle? No mogę.
Ja widzę jakiś Zobaczyłem na goma flagę Polski. Z szablą, łopatą, niebieska średnięga.
Bombę mają.
Pan szlach.
Ty kurwa dwie bomby były
A, to jest od nas.
Dobra, ludzie, atak! Atak, atak!
Nie zgiń. Zajebiście.
Pizda atak. Ale jak wszyscy zaatakują według ruskiej doktryny, to... To wygramy.
To będzie chyba dobrze, no.
Nie. Stara sowiecka taktyka. Jak na przykład wroga jest czterdzieści tysięcy, to my musimy mieć osiemdziesiąt tysięcy.
Pora, panowie, all charge.
Jak ładujecie, to dokończcie ładowanie i nie strzelajcie teraz.
A tylko gdzieś kurwa wróg.
Nie gin! Andrzej!
A gdzie tam biegnąć?
Andrzej, dajesz!
Nie!
Wodoprowadź!
Zginąłem w swojej obronie. Dostałem strzał karabinem.
Dostałem.
Ale zabiłem jakąś drogę w tej chwili.
Mam nabity.
Co?
A ja nie żadnego killa nie mogłem zrobić tego na dziadu.
Jakby to jest dozwolone podnoszenie na przykład nabitego
Mi się strzelić, ale dziwię się, że dostałem w plecy ktoś maczugi chyba.
Dopiero zauważyłem, że w miejscu wszyscy są.
Uwagę, proszę udać się na tył obozu wszystkich naszych osób z Discordzie.
Chyba ociecha.
Kto ma konia, niech idzie na tyły.
Przeskoczy.
Ładnie przeskoczył.
Tutaj mogę sobie przyjść?
Niech ten Michali idzie.
Konie idą tyły, konie idą na tył.
Złapiesz wszystkich?
Nie masz ryj.
Tylko nie wrócę, kocham na ciebie.
Ja chyba wszystkich.
No.
Dobra, to za darmo.
O, tylko zrobię zdjęcie.
Idzie na nas kawaleria. Idzie na...
C H
Zrób tu mur chiński z tego pociągu.
Kliknijcie ktoś.
Uważajcie, są w obozie, już w obozie są, o kurwa, kawaleria też.
Broń nie Gorsze od nietrafienia.
Jezus, teraz wrzuć
Zostało.
Bonusowy
Dobra, to moby.
Mob taki zginął jeden.
Moby wskoczyli. Uważajcie.